Cześć, Piotr z tej strony. Witam wszystkich na moim kanale oraz na czwartym wtorku z Moonbeam. Dzisiaj powiemy sobie o wydarzeniach, jakie miały miejsce na sieci Moonbeam, a na końcu zobaczymy, jakie oferty przygotowały dla nas największe deksy oraz protokoły DeFi na tej sieci. Ale zanim przejdę do szczegółów, na początek nota prawna. Musicie wiedzieć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmie, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, może służyć jedynie w celach edukacyjnych i informacyjnych, a jeżeli ktoś będzie chciał skorzystać z usług przedstawianych tutaj projektów lub w nie zainwestować, to powinien zrobić to na podstawie własnej dogłębnej analizy lub też skorzystać z usług doradcy inwestycyjnego. Dobra, notę prawną mamy za sobą, więc lecimy z tematem. Ostatnio odbyła się A M A, czyli ten Zapytaj mnie o wszystko. Jednym z założycieli projektów, projektu Moonwell, Lukasem Kozińskim, czyli Polakiem, który mieszka w Stanach, i on tłumaczył, jak funkcjonuje właśnie protokół pożyczkowy Moonwell oraz jakie doświadczenie ma zespół tego projektu. No a także, że potrafią to robić, o czym najdobitniej świadczy to, że w moonwell Apollo, który działa na sieci Moonriver, zebrali ponad trzysta milionów. Tutaj widzicie, że total supply jest trzysta siedemnaście milionów dostarczonych środków tego protokołu pożyczkowego. A teraz oni szykują się do wejścia właśnie na sieć Moonbeam. No a tutaj właśnie na sieci Moonbeam jeden z największych deksów, czyli beamswap, otworzył swój protokół pożyczkowy i zebrał w nim, uwaga, <laughs> tylko proszę nie spaść z krzesła, jak to usłyszycie, także trzymajcie się mocno, bo zobaczcie, już zebrał piętnaście tysięcy dolarów, tak? Te kryptowaluty i tokeny o równowartości piętnastu tysięcy dolarów. No także to <laughs> widzicie, jaka jest różnica, tym bardziej, że sieć Moonbeam no jest jednak większą siecią od Moonriver, także tutaj powinny te środki zostać zebrane większe. No i myślę, że jak Moonbeam, e, przepraszam, Moonwell wejdzie właśnie tutaj z tym swoim protokołem pożyczkowym, no to yy, powinien zebrać dużo większe środki niż właśnie na tej sieci e, Moonriver. No ale co tutaj się dziwić, jeżeli chodzi o, o tego BeamSwapa, że zebrał tylko piętnaście tysięcy dolarów, skoro ja tutaj na początku wszedłem i mm, zobaczyłem, jaką, jaką oni mieli ofertę, no to za dostarczenie tutaj do protokołu U S D C oferowali, uwaga, <laughs> też nie spadnijcie z krzesła, zero procent, tak? <laughs> zero procent, także ktoś miałby dostarczać tutaj stablecoiny, tak, czy jakieś kryptowaluty, czy tokeny za darmo, no to, no to wiadomo, że to się nie opłaca. No teraz jest chociaż tutaj widzimy jeden procent. Dobra. To by było tyle, jeżeli chodzi o ten protokół. A nie, jeszcze właśnie tutaj, <clears throat> jeżeli ktoś jest z Was zainteresowany tym protokołem właśnie pożyczkowym Moonwell, no to zapraszam na grupę Moonwell Polska, w którym jestem jednym z administratorów. Link podam Wam w opisie filmiku. No i na tej grupie w przypiętych wiadomościach znajdziecie link do tego A M A. Możecie sobie je odsłuchać. One było w języku polskim, także tutaj nie ma problemu ze zrozumieniem, także mo-, mo-, będziecie mogli sobie odsłuchać, jeżeli właśnie jakby ten projekt Was interesuje. Tutaj ja Wam podam takie trochę, że mm, oni jakby nie, nie do końca podali, jak wygląda te uwolnienie ich tokenów W E L, właśnie jeżeli chodzi o ten moonwell Artemis, który ma być wprowadzony właśnie tutaj na sieć Moonbeam. No i tam jest właśnie dla ta pula dla deweloperów i jeszcze jedna pula, teraz w tej chwili nie pamiętam, wyleciało mi z głowy, które nie ma podane, jak będą uwalniane, także mogą być uwalniane od razu. No ale to dotyczy tych osób, które jakby brały udział wcześniej w przedsprzedaży tokenów tego projektu. Natomiast no, wydaje mi się, że jeżeli chodzi o ten projekt, no to będzie można z niego korzystać i w zamian właśnie za dostarczanie tutaj właśnie kryptowalut, stablecoinów czy jakichś tokenów do tego protokołu będzie się wynagradzanym, między innymi właśnie też w tym tokenie W E L, także można sobie tutaj na spokojnie z tego protokołu korzystać, bo tutaj jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, no to mm, pokazują, że, że tutaj wiedzą, co robią. Natomiast no wiecie, stuprocentowej gwarancji nigdy nie ma, także każdy projekt może być zhakowany, moż-, mo-, mogą, może, mogą jacyś hakerzy czy znaleźć jakieś, jakieś, jakąś lukę, także stuprocentowej gwarancji nigdy nie ma, no ale jak na razie wygląda ten projekt dobrze, no i, no i tak naprawdę widać, że, że wiedzą, co robić. Tutaj jeżeli chodzi o prywatę, to też powiem Wam, że ja zamierzam otworzyć grupy na Telegramie poświęcone projektowi cougarswap, który ostatnio poinformował, że zamierza się skupić na rozwoju właśnie swojego projektu na sieci Moonbeam oraz na sieci Cronos. No i z tego co widzę, to rozpycha się mocno na Cronosie, na Cronosie, gdzie wprowadził swojego dexa o nazwie Cougar Exchange. No a na sieci Moonbeam jak na razie nie jest tak przebojowy, no ale oferuje w Seabanku wysoki A P R, tutaj jeżeli chodzi o stejkowanie tokenów C G S i uzyskiwaniu nagród w U S D C i U S D T. To sobie na końcu jeszcze też zobaczymy na ten projekt. Także to tutaj trochę było takiej mojej prywaty. No a teraz już przechodzimy do pozostałych wydarzeń. Tutaj, o, co to mi zniknęło, zaraz, zaraz, muszę to przewinąć. O, dobra, jest, także mm, Anchor, najszybciej rozwijający się zdecentralizowany dostawca w Web trzy, dodał trzy zdalne wywołania procedur, czyli R P C, które pozwolą programistom uzyskać dostęp do Harmony, Moonbeam i Gnosis. I tutaj dzięki dotychczasowym piętnastu klientom właśnie te, z tego R P C, Anchor jest liderem w infrastrukturze węzłów R P C. No i żaden inny zdecentralizowany dostawca nie oferuje tak szerokiej gamy łańcuchów i narzędzi programistycznych za pośrednictwem jednej i uliconej, jednej uli-, ujednoliconej, e, platformy. Dobra, jeżeli chodzi o kolejny tutaj info, no to Moonbeam otworzyło takie Centrum Nauki i platformę edukacyjną dla programistów o nazwie Moon, Moon Builders Academy. No i akademia ta jest dostępna bezpłatnie i została zaprojektowana dla programistów, aby mogli nauczyć się tworzyć aplikacje multi-chain, czyli właśnie wielołańcuchowe na sieci Moonbeam i Moonriver. I tutaj yy, takie właśnie te, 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 te miejsca są dostępne yy, dla każdego, kto się, yy, kto chce się nauczyć yy, tworzyć, budować i testować zdecentralizowane aplikacje na yy, Moonbeam. No i tutaj stworzenie właśnie tego, ten, tej Moon Builders Academy jest częścią podejścia Moonbeam do Web trzy, które sprzyja edukacji i prowadzi do szerszego przyjęcia ekosystemu Web trzy. Program kursu tutaj Moon Builders obejmuje lekcję powitalną z podstawową wiedzą na temat Polkadot i Moonbeam. No i w tym kursie jak na razie jest osiem lekcji rozpoczynających się o edukacji o samym ekosystemie i te lekcje później przechodzą w kierunku zastosowania narzędzi programistycznych takich jak Remix, Solidity, Truffle czy Hardhat. No i wkrótce ma zostać dodanych więcej treści, które będą również obejmowały aktualizację technologii Moonbeam i nowe integracje w ekosystemie. No i tutaj deweloperzy mogą również dołączyć do cotygodniowych sesji Dev Open Mic na Discordzie, aby połączyć się z zespołem Moonbeam i tutaj z konstruktorami ze, ze społeczności.
Kolejnym tutaj, aha, no właśnie, jeżeli ktoś jest tutaj deweloperem czy, czy programistą, no to może sobie tutaj skorzystać właśnie z tej, z tej tutaj akademii. Dobra, kolejnym newsem jest takim, że skupiony na memach Shiba Wallet Pro obsługuje już sieć Moonbeam. No i tutaj dodał zarówno Glimmera, czyli tą natywną kryptowalutę sieci Moonbeam, jak i Movra do, do swojej listy obsługiwanych sieci właśnie przez ten portfel non-custodial multisig crypto. No i także dodał tę obsługę N F T-ków. Dobra, kolejnym tutaj newsem i wydarzeniem jest takim, że StellaSwap uruchomi automatycznego animatora rynku skorelowanych aktywów lub też stabilny automatyczny animator rynku, który będzie ułatwiał efektywne transakcje między aktywami o tej samej wartości, co zapewni niski poślizg, czyli ten slippage, no i niskie opłaty. No i to dotyczy głównie stablecoinów, na przykład U S D C, U S D T, B U S D, U S T i Fraxa, no, które mają standardową wartość jednego dolara, a także obejmuje różne odmiany tego samego aktywa wynikające z zastosowania różnych mostów. No i tutaj jeżeli na przykład chodzi o E T H, to obejmuje transakcje między Mate E T H i Any E T H. Dobra. Kolejną tutaj informacją jest to, że Blockchain Space, wiodący na świecie ośrodek dla gildii w grach Play to Earn, połączył swoje siły z Moonbeam, aby wprowadzić gry N F T do ich metaversu. No i tutaj kilka projektów gier przygotowuje się już do uruchomienia na sieci Moonbeam, dlatego będą oni przedstawiać użytkownikom możliwości zarabiania na grach. No i jeszcze z takich informacji to G L M R Apes uruchomiło platformę do stejkowania drugiej generacji N F T-ków G L M R Jungle. Dobra, a teraz sobie rzucimy okiem na największe deksy i platformy DeFi na Moonbeam, aby zobaczyć, jakie ciekawe oferty dla nas przygotowali. Dobra, tutaj wchodzimy sobie na największą w tej chwili giełdę na tej sieci, czyli StellaSwap. No i co my tu mamy? Widzimy, że mamy, jeżeli chodzi o tutaj te najwyższe A P R-y, no to Stella do Glimmera sto dwadzieścia jeden procent, U S D C do Glimmera prawie sześćdziesiąt pięć procent, Stella do U S D C sto osiemnaście procent. Czekajcie, a tu może po A P R-ze da się ustawić. O, coś mi to nie nie wchodzi tak, jak powinno. Yy, dobra. No i teraz mnie tutaj poprzestawiało <laughs> i, i nie wiem, gdzie byłem. Aha, chyba na Stella U S D C skończyłem. sto osiemnaście procent. No tutaj mamy, yy, Glimmera do F T M siedemdziesiąt jeden procent. No i tutaj widzimy już, e, te A P R, y, schodzi w dół, no ale tutaj na tych większości par, e, widać, że tak od, e, pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procent się, em, utrzymuje. No i tutaj jak zwykle najniższe A P R-y są oczywiście, mm, na parach stablecoinów. No i tu widzimy, że U S D C do U S D T, e, niecałe dziesięć procent, no i D A I do U S D C, em, trochę ponad dziewięć procent. Dobra, kolejną tutaj, mm, y, kolejnym deksem jest, y, beamswap. No i, y, tutaj, y, widzimy, że oni z kolei mają glmr do Glinta na sto trzydzieści osiem, em, tego A P R-u. Glimmer do U S D C oferują pięćdziesiąt pięć procent. No i również tutaj widzimy, że też mają pary, mm, stablecoinów. No i jak zwykle to jest najniższy A P R. Jeżeli chodzi o U S D C do B U S D, to jest osiem procent. E, tutaj mamy B N B do mm, B U S D dwadzieścia pięć procent. No i tutaj resztę możecie sobie zobaczyć. A jeszcze zobaczymy, aha, e, C G S, tutaj coś widzę, że nie wiem, czy to, czy to jest wycofane, czy, czy, czy o co to chodzi, że to podają zero procent, chociaż niby chyba to się już skończyło, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien. No i tutaj widzimy, mamy Beans do y, Glimmera pięćdziesiąt sześć procent, em, defi do Glimmera czterdzieści procent. No i tutaj możecie sobie, e, zobaczyć, e, jakie tutaj oni oferują, e, pary i oprocentowanie. No i tutaj mamy oczywiście Cougarswapa, który, mm, no tutaj widać, że, e, jeżeli chodzi o A P R, to, to króluje. No i widzimy, że tutaj właśnie za stejkowanie, e, ich tokenów C G S, em, z nagrodami w postaci U S D C oferują, em, prawie czterysta pięćdziesiąt procent, natomiast z nagrodami w postaci U S D T to jest czterysta dziewięćdziesiąt procent. Także tutaj te A P R-y są, em, no, bardzo wysokie. Tylko trzeba pamiętać oczywiście o tym, że, e, jeżeli, e, token C G S, znaczy kurs tokena C G S będzie spadał, no to również te, e, nagrody będą się, e, zmniejszały. Znaczy sam A P R się nie zmniejszy, no ale, ale jakby uzyskiwanie mm, ilości, tak, em, U S D C czy U S D C, e, będzie, będzie mniejsze. E, aha, tu jeszcze sobie możemy zobaczyć na Volts, czyli ile oni tutaj oferują za stejkowanie tokenów C G S. No i tutaj widzimy, że A P Y dzięki temu codziennemu jakby dodawaniu nagród, sobie do codziennemu dodawaniu nagród, czyli jak tutaj się coś wygeneruje, oni codziennie dodają to do tej puli automatycznie, no i dzięki temu A P Y wynosi sześćset dziesięć procent. Tu widzimy, że A P R wynosi dwieście procent, ale dzięki temu codziennemu dodawaniu tych wygenerowanych nagród A P Y wynosi sześćset dziesięć procent. No i dobra, i na koniec sobie przelecimy tutaj do solarflare. No i tutaj widzimy, że para glmr do Flare oferuje największy A P R sto siedemdziesiąt pięć procent, później Flare do U S D C sto czterdzieści siedem procent, Flare do Luny sto trzydzieści pięć procent, no i później te A P R już się znacząco zmniejszają. Glimmer do U S T to jest sześćdziesiąt siedem procent, Glimmer do R I P czterdzieści osiem procent, Glimmer do U S D C czterdzieści jeden procent. No i tutaj już sobie schodzimy niżej i tutaj też mają te oferty właśnie ciekawe dla stablecoinów. Tu jest triple, czyli widzimy, że U S D C plus D A I plus, plus U S D T można z, tutaj stakeować na dziesięć procent. No a tutaj jeszcze właśnie ten triple token dodać sobie tutaj do tej pary z U S T. No i dodatkowo jeszcze dziesięć procent sobie uzyskiwać na tej parze. Tutaj mamy jeszcze multi-chain, aha, multi-U S D C, multi-B U S D, multi-U S D T i znowu ten triple. No także można sobie tutaj, jeżeli chodzi o te stablecoiny, trochę pomieszać i, no i uzyskiwać, jakby można powiedzieć, podwójne, podwójne oprocentowanie, czy też podwójne nagrody. No i dobra, to by było wszystko, jeżeli chodzi o wydarzenia i te oferty na sieci Moonbeam. Także dziękuję za oglądnięcie tego materiału i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!